Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Polka na emigracji. Witam się z Wami już dzisiaj tutaj z mojego domu w Polsce. Tak jak widzicie, jest godzina po 12. Tata wymienił tę baterię, Aaron? No, po 12 godzinie, przed pierwszą. <laughs> Wyspaliśmy się, zjedliśmy już śniadanie. Tutaj nawet były smażone kiełbaski. O, widzicie, mamy jeszcze tutaj polski, polski chleb. Także super. I teraz też możecie zobaczyć, jak wygląda za dnia tutaj, te duże okno u mnie tutaj w salonie. Teraz mam taki widok właśnie na sąsiada, bo tam buduje dom, widzę. Buduje dom, także widzicie, taki widok, ale ja tam mam jeszcze choineczki. <clears throat> I te choineczki w końcu kiedyś urosną. Adam jeszcze kosi trawę.
Także zaraz Wam pokażę, jak będzie to dokończone. O, proszę bardzo. Jest tutaj pan, który kosi <laughs> trawę, czapeczka z policji, ubiór typowo od trawników, pan ogrodniczy. To nie wiem w końcu, z kim ja tutaj mam do czynienia. Z panem policjantem czy ogrodniczym? <laughs>
Wodę, wodę, wodę.
A, szeryf przyszedł się napić wody. No to pij wodę.
No właśnie.
A czemu bierzesz ciągle moją wodę? Hmm? To jest moja woda.
To jest moja woda.
To jest moja woda.
Aaron, kogo ta woda?
I ja poleciłam tobie ją kupić w Belgii, ale tak naprawdę to jest moja woda.
Aha, no tak.
Moja ulubiona woda. Powiedziałam tobie, że możesz wziąć tą. To mogliśmy wziąć dwie, ale dobra, tam jeszcze jest trochę, nie?
Widzisz, co tu pisze?
<laughs> No dobrze.
Policja może wszystko.
Będę grzeczna, bo jeszcze mnie aresztuje. Chce mnie pan aresztować? Proszę bardzo. Gdzie kajdanki? <laughs> Okej. Zabieram Was teraz ze sobą i pokażę Wam teraz, co ja takiego przywiozłam, z Belgii do Polski. Tak. Ja tutaj mam torbę. Taką dużą, dużą torbę. Zobaczcie, o. Taka, oczywiście w groszki. Bo taką też lubię w groszki. Ale mam dzisiaj tutaj na sobie ubraną jeszcze bluzę, bo jakoś tak chłodno jest. Nie ma dzisiaj tego mojego słońca, słuchajcie. Przyjechałam do Polski, do Was i co? I gdzie to słońce? No, czemu nie zamówiliście dla mnie pogody takiej super ekstra? <laughs> Żartuję. Okej, co ja tutaj przywiozłam z Belgii do Polski, to już Wam pokazuję. Przywiozłam takie cukiereczki. Wzięłam dwie paczki, natomiast te cukierki idą do naszych znajomych, ponieważ jesteśmy zaproszeni i tam będziemy jechać w takie góry. Kupiłam także, jest to taki płyn do ciała, żel do ciała. I jest on bardzo, bardzo gęsty i niesamowicie pięknie pachnie. I to jest właśnie Sweet Marshmallow, słodka pianka, ale naprawdę jest świetna. Tak. Co jeszcze tu kupiłam? O, kupiłam też takiej wersji mniejszej. I tu mamy zapach kokosowo-ananasowy. Też jest naprawdę bardzo fajny, przyjemny zapach. Także to idzie do naszych znajomych. Ja osobiście też kiedyś to używałam, było świetne. A co tutaj jeszcze wzięłam? Bonjour, taką kawkę wzięłam, kupiłam. Wzięłam także nasze słynne petit pain. To są takie bułeczki z czekoladą, widzicie? Tak.
Następnie wzięłam kawę Nescafe. Nie wiem, czy jest taka w Polsce, czy nie, ale po prostu wzięłam. A do tego wzięłam takie tam ciasteczka z winogronami. U nas jest jeszcze właśnie taka fajna czekolada. Tutaj jest karmelowa, a tutaj jest mleczna. Tak. Jest bardzo dobra ta czekolada. Ja ją kiedyś jadłam i tutaj jest dwa razy po 75 gram. A co tutaj jeszcze kupiłam? Zobaczcie. Moi znajomi mają córkę, więc wzięłam jej takie maseczki. Nie wiem, czy będzie lubiła, czy nie. Ja się na maseczkach, słuchajcie, nie znam, bo ich nie używam. <laughs> Ale mam nadzieję, że będzie ok. Co tutaj jeszcze takiego fajnego wzięłam? To kupiłam mydełko. Mydełko jest ono własnoręcznie robione. Jest to mydło po prostu do mycia rąk, ale pachnie bardzo pięknie. Ja osobiście lubię takie mydła. Jedno używam nawet z... Ja z kolei używam z Polski. Bambino. Mydło Bambino, słuchajcie. <laughs> No, także bardzo fajne mydełko. Ono ma tutaj 100 gram. Tak. No i kupiliśmy tutaj do znajomego właśnie piwko. Castel. Nie wiem, czy dobrze wypowiadam. Castel, takie piwko. Ja pić nie piję, więc nie wiem, jak smakuje. No ale takie po prostu wzięłam. Takie piwko i jeszcze jedno piwko i to jest bardzo ciekawe. O, a mianowicie w takiej butelce. Nie jest to ani wino, nie jest to szampan, jest to naprawdę, naprawdę piwko. Piwo belgijskie. Belgijskie piwko. No, mam nadzieję, że tym moim znajomym posmakuje to piwo. <laughs> Ale to oczywiście zobaczymy. A zobaczcie, jak jest zamknięte. Normalnie na korek. Także jest tak fajny, fajny styl. I ostatnią rzeczą, którą jeszcze wzięłam do tych moich znajomych, to wzięłam właśnie magnes Enjoy. Magnes, tak, jest serduszko tutaj z flagą belgijską, frytki są i piwko. I wzięłam też taki bryloczek do otwierania piwka, bo ten mój znajomy to lubi piwko wypić. No, fajny, nie? Mi się podoba osobiście. Też mam taki. Też mam w sumie taki bryloczek do moich kluczy, ale właśnie w tej wersji. I powiem Wam, że Bardzo fajny jest. Zawsze dobrze mieć jakiś bryloczek, bo wiecie, jak klucz gdzieś wpadnie, to czasami taki bryloczek może nam uratować życie. Także taki bryloczek jest. No i do tych znajomych już nic więcej nie mam. Jeszcze przywieziemy siebie. No i chyba będzie fajnie. <laughs> Chyba będzie fajnie. Także widzicie, takie rzeczy można przywieźć. Piszcie mi, czy w Polsce gdzieś też można właśnie takie piwa dostać, bo jestem ciekawa. Naprawdę mnie to ciekawi, czy w takich właśnie butelkach można dostać. Także widzieliście, wczoraj widzieliście, co mam w lodówce, dzisiaj widzieliście, co przywiozłam, co miałam w torbie. Dajcie znać, czy znacie te wszystkie produkty. Jeżeli coś próbowaliście, coś Wam smakowało lub Wam nie smakowało, to oczywiście piszcie. Jak na przykład o te maseczki, czy je znacie, czy nie, to piszcie, bo jestem naprawdę bardzo ciekawa. A jesteśmy zaproszeni właśnie do znajomych do gór, także tam będziemy u nich chyba z 2 albo 3 dni. A jak uda mi się coś nakręcić, nagrać, to oczywiście to nagram i Wam pokażę. A z pewnością odwiedzę jedno miejsce, więc jestem ciekawa, czy Wam to się spodoba, czy nie. Miejsce, myślę, że to będzie miejsce bardzo dobrze znane w większości Polakom. No widzisz, prostownica też jest. Tak, my akurat nie przywozimy ze sobą ani prostownicy, ani suszarki, także mamy w dwóch domach. W domu belgijskim i w domu polskim. Natomiast co ja tutaj jeszcze przywiozłam, to mogę Wam pokazać, co ja jeszcze takiego przywiozłam. Przywiozłam właśnie to, czyli są to ziemniaki. Są to ziemniaki z Belgii. Te są z Belgii i te są z Belgii. Oczywiście z Colruyt. A te ziemniaki od niedawna jem. Są bardzo dobre. Te jadłam wcześniej. Też są bardzo dobre. Natomiast takie widzicie, no jest różnica w rozmiarze, bo są mniejsze, a te są tutaj większe. Musisz patrzeć, czy osy latają. Nie ma os? Musisz uważać, bo tata tu, widzisz, wykosił w większości. Tata tu wykosił w większości. Co?
To chce się kąpać. To chce się huśtać.
Huśtać, a nie kąpać. <laughs> Pokaż, co tutaj masz dobrego. Pokaż, co masz dobrego.
Mleczko.
Mleczko, tak. Jakie to jest karmelowe, nie?
No.
A widziałeś, jak choinka urosła, Aaron? Ta za tobą? Nie była taka wysoka.
Już teraz nie przeskoczysz przez nie. Stanowczo za duże. Coś Wam pokażę, bo zobaczcie, jak jest teraz ładnie tutaj zrobione. Tutaj siano. I już Wam pokazuję coś fajnego. Zobaczcie, tutaj jest choinka. I tutaj, zobaczcie. Takie skarby małe. Raz, dwa, trzy. Ale buzię mają otwartą ciągle. <laughs>
Chcą jeść.
Tu mają fajnie, cisza, spokój. Słodziaki.
Nie wolno dotykać.
No nie. Zostawimy ich. Niech sobie tam śpią, niech sobie odpoczywają. Tutaj wiecie co kiedyś? A kiedyś też miałam ptaszki, kiedyś też miałam gniazdko, ale gniazdko było z tej strony, tu. Tutaj gdzieś w którejś tam choince. A teraz widziałam, że się przeniosły. No i widzicie, od razu lepiej. Wszystko od razu lepiej wygląda. My tutaj dzisiaj szykujemy karkóweczkę. Taką pyszną karkóweczkę, ładna karkóweczka, widzicie? Bo dziś przyjeżdżają do nas znajomi. Zapraszamy ich i będzie jedzonko. Tu oczywiście mój mąż wszystko szykuje. Tak, cudnie. No to będzie taki sos, nie? Zagęszczony z cebulką, czosnkiem oczywiście, przyprawy. Zaraz Wam pokażę. I już tutaj przyprawione mięsko, przyprawiony gulasz się robi. Teraz tutaj praży się cebulka z czosnkiem na masełku. Musi się zeszklić. I za chwilkę, bo tutaj się już robi gulasz. O, i tak wygląda mój gulasz. Także za chwilkę to połączymy z tym. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Jest marcheweczka, liść laurowy, cebulka, ziele angielskie. Ziele angielskie i to wszystko teraz będzie się dusić. Mięsko jest zrumienione, przypieczone.
Takie większe kawały zrobiłam, bo wiecie, jak jest karkóweczka, to ona może czasami się szybko rozlecieć, dlatego nie robię takich mniejszych kawałków. No, widzieliście, co przywiozłam takiego z Belgii do Polski. Jeżeli spodobał Wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrybujcie mój kanał, bo na pewno jeszcze coś ciekawego wyleci. Pozdrawiam, Polka na emigracji.